Kto z nas jak ma łóżko wygodne, uścielę sobie i będzie spał na kafelkach. A jak zachoruje, to co powie, że co? Ja dzisiaj szedłem, wstałem, o której wstałem, przechodzę na korytarzu i nic mi nie było. Wszedłem do łazienki, pana minąłem i zacząłem się lać w łazience z nosa aż ten. Co mam powiedzieć, że pan mnie zaraża? Że pan zaraził tu nas wszystkich w domu? Dopiero co byłem chory, za chwilę i znając moją mamę, za chwilę mi powie, synu, nie jedź, bo będziesz chory. Albo bo jesteś chory. A ja w poniedziałek idę do pracy. Muszę odpocząć. Muszę sobie odpocząć. Albo właśnie nie pojadę, bo zarażę, albo mnie zarażą. Psik. Się rozniesie. Wystarczy 12 razy w ciągu roku się źle poczuje i już nigdy na pielgrzymkę z nami przynajmniej nie pójdzie.